Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli Skiro i na dzisiejszym filmie pokażę wam jedną gierkę, która jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobra. Zrobiłem tam sporo fragów i oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, czy udało mi się wygrać. I chcę tylko powiedzieć, że Fortnite bez budowania to jest kompletnie inna gierka i naprawdę dobrze mi się w to gra. No bo nie ma osób, które w ciągu kilku sekund budują kilkupiętrowe hotele. No ale dobra, bez przedłużania, zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem, łapkę w górę, kod Skiro i przechodzimy do dzisiejszego filmu. Mamy ziomeczka, nawet dwóch ziomków? Czekaj, kto to biegnie? Czy to nie są jakieś boty? Nie, to jest dwóch ziomków po prostu. Wow, ale z tego strzelać? Z auga na tak daleko? Czemu to jest dwóch ziomków? Co oni robią? Dobra, dostał. Bardzo dziwne, w sensie... To jest solo, co nie? I zapewne to byli aktorzy. O! Ktoś do mnie strzela, ktoś do mnie strzela. Gościu, ja tutaj mam w teorii lepszą pozycję, tylko jeszcze musiałem się trafić. Ej, to też jest jakiś aktor, na 100%, chociaż anonimowy, więc nie wiem. Ale się przede mną strzelają, chyba za tą górką, co nie? Nie no, muszę pomóc, no muszę, jak tutaj są ziomeczki. Muszę pomóc, tylko... A tu jest ziomek. Ło, jak się z tego strzela? Co jest? To chyba se żartujesz. Chyba se żartujesz, że to tak działa. Ja nie mogę. To jest jakiś żart, przecież ta broń ma taki odrzut, że... To jest aż niemożliwe. Dobra, dostał naprawdę sporo. O nie, jest już po mnie. Jest już po mnie, jak gościu mnie trafi, to ginę, po prostu ginę. Uuu, ciężka sprawa. Szybkie ryby, dawaj, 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 flopery, flopery, flopery. Dobra, udało się przeżyć, ale generalnie z tej broni gra się mega dziwnie w tym sezonie. Jest to niewygodne, tym bardziej ten odrzut z PMA. Jest tutaj, przede mną. Ja nie mogę, ty! Znowu chciałem się zabudować, rozumiecie, o co chodzi? Znowu się chciałem zabudować. O, uciekam, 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 uciekam na górę. Dobra, ale go teraz rozwaliłem. Nie, no widzowie. Widzowie! Przemyślane, co? Przemyślane. Mam ziomka, mam ziomka, mam ziomka, mam ziomka, mam ziomka, mam ziomka, mam ziomka. Ale to jest kozackie, to granie bez tych maców. Naprawdę, to się gra tak inaczej, mówię wam. Dobra. Teraz go chcę rozwalić. Mamy go. Ale to jest super, ty! Nie spodziewałem się, że granie bez budowania będzie tak dobre. Mega przyjemnie się gra. Kompletnie inaczej trzeba myśleć. Już nieraz się złapałem na tym, że po prostu... Wiecie, o co chodzi? Że po prostu chciałem się zabudować. Dobra, dostał. Dobra, dostał sporo. Mamy go. Ja nie mogę, przecież to jest coś pięknego. Coś pięknego. Dobra, piję na środku pola Big Potem. Może nie zginę. Proszę, abym bomby na łeb nie dostał. Nie dostałem, nice. Dobra, teraz zajmuję sobie HG. Wjeżdżam na ten statek, śmieszny. Ale że tu nie zlutowane? Tak o? <gasps> Widzę gościa, widzę gościa, ale co ja zrobię na taką odległość? Nie ma opcji, nawet do niego nie strzelam, bo wtedy będzie wiedział, że ktoś jest z tej strony. A mianowicie ja. Jak ja mam się dostać na górę, żeby tamtym wyfrunąć? Dobra, po prostu zjeżdżam, bo... Ciężka sprawa, żeby się tam dostać. No, tam się cały czas gościu z kimś strzela. Ale to jest taka odległość, że nawet nie mam co próbować, chociaż...
Nie, gdybym miał tę snajperkę, to wiecie, o co chodzi. O, a chociaż? Chociaż? On dostaje z dwóch stron, zaraz będzie odkryty na mnie. Nie, no nie dam rady. Zginął, dobra. Będę starał się jakoś tędy obrzeżami iść, tak żeby mieć jak najwięcej, nie wiem, jakichś rzeczy, za którymi mogę się schować. Bo jak biegnę sobie tam na dole po polu, no to ziomki strzelają do mnie z górki, z każdego miejsca dosłownie, to jak kogoś mam. Okej, stój, stój, stój. Ej, no frag, mój frag, to jest mój frag. Mój frag, stój! Mamy go, mam go, mam go, mam go. Tam jest drugi. Jeszcze lepszy aug. Strzelają się, strzelają się. Gdzie odlatujesz? Tu jeszcze jest jeden. Co jest? Gdzie on jest? Czy on tam cały czas biegnie? Aha, bo on zjeżdża. No nie. Chciałem zabrać mu tego fraga. Okej, mamy fraga, mamy fraga, mamy fraga. A mogłem mieć dwa, ale mam jednego. Dobra, nieważne. Tutaj jest jeszcze kolejny. Dobra. Aha. Zjeżdża, zjeżdża. Chciałem go podjechać, ale troszeczkę się cykam. Z tego względu, że wiecie, nie chcę za bardzo na blisko podjeżdżać. Dobra, dostał. Dobra, dostał, dostał. Mamy, mamy to, mamy to! Kolejnego agenta słyszę tutaj. Dobra. Teraz go rozwalam, rozwalam go, rozwalam go. Gdzie jesteś? Ale się chowa, ale się chowa, mamy go, mamy go. 11 frag, co się dzieje, widzowie? No takiej gierki to ja się nie spodziewałem. No dobra, zostały dwie osoby do pokonania. No, chciałem się już pytać, gdzie oni są, ale wiem, gdzie są. Przynajmniej jeden z nich. Dobra, na razie nie strzelam na daleko, bo to nie ma sensu. Po prostu sobie poczekam chwilę, aż tutaj podejdzie. A drugi jest gdzieś tam? Nie wiem, czy ja słyszałem tam strzał, czy jak. Ale ten zaraz powinien do mnie biec, o ile jakoś nie obiega naokoło. Okej, ktoś się gubi w burzy, co jest? W takim razie gdzieś tutaj jest ostatni. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Dobra, dostał. Nie ma już... No na pewno nie ma tego kewa, wiecie, tego dodatkowego. No i teraz kwestia pokonania go. Kwestia, żeby go pokonać. Dobra, jest tam. Ale on zasuwa. No i nie gadaj, że teraz będzie jechał tym. Nie, ja to rozwalam. Nie ma opcji, że ty będziesz sobie tak do strefy jeździł, kolego. Rozwaliłem ci wszystkie opony z prawej strony. Mordo, ale co ty odwalasz teraz? No co on robi, ty? No nie mów, że on jeszcze pójdzie po zrzuta. Dobra, on chyba raczej... Tak, wysiadł stamtąd. Właśnie miałem mówić, że on wysiadł na 100%. Ale z tego ustrzelić, chociaż i tak go trafiam? Co nie? Dobra, znowu dostał. Kuba, na spokojnie, na spokojnie. Trzeba go jakoś podjechać. No, strzelaj sobie, strzelaj. Mam nadzieję, że mnie nie trafisz. Lecę po niego. Lecę po niego. Mam pomysł. On mnie raczej nie widział, że ja teraz obiegam go z lewej strony. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Jest tam, jest tam, jest tam. Nie wie o mnie. No autentycznie o mnie nie wie. Pobiegł tam. Patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to. Niech się zatrzyma. Dobra, patrzcie, patrzcie teraz. Patrzcie teraz. Robię tak. Wjeżdżam. Wjeżdżam sobie tak. Ale teraz zrobiłem wjazd! Najlepsza wygrana. Najlepsza wygrana. Po prostu... Ej, gra się tak przyjemnie, że to hit bez tego budowania. Aż jestem w szoku. Aż mi się po prostu twarz cieszy. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Wygrana i tyle fragów. Aż sam byłem w szoku, że tyle udało mi się ich zabić. Widzimy się na kolejnym odcinku. Pa, pa. No i cześć!